No i wyrobiliśmy się.
No bo jak ja zawsze mówię, my to po prostu jesteśmy zajebiści.
No ba.
Ej, a ty wiesz, że tak naprawdę przez ten turniej to ja nawet nie mam czasu sobie zagrać? Albo siedzę, majstruję filmy.
To <laughs> dokładnie tak samo jak ja.
No. Ale wiesz, my nic nie robimy, my za darmo wszystko dostajemy.
Naprawdę sporo czasu to zajmuje. Tak, tak. No dobrze, zerknijmy tutaj BND dwójeczka i same RC po stronie SRY. Jak tam kto woli. Sorry, jakbyśmy tutaj zaczęli mówić, <laughs> bo prościej to zapamiętać.
Sorry. Po stronie Hype standardowo, czyli RC-ki, bagiety, BMD i T72.
Tak. Dokładnie.
Zobaczymy, co z tym SRY będzie, czy to będzie... On myśli... Mam nadzieję, że to jakoś nie pojadą nad wodę.
No wiesz, dosyć daleko zaszli, jakby nie było. Też łatwych przeciwników nie mieli.
My to byśmy ich nie streamowali jeszcze wcześniej, nie? Ani jedna walka jakoś, nie złapaliśmy się.
Tak, tak, tak. No nie da się streamować wszystkiego, tak?
No nie da się, nie ma szans, nie? Jednak jest ta nieszczęsna woda. I ej.
Czyli tutaj kolejny zespół na wodę pojechał. No jak do tej pory wszystkie zespoły, które jechały wodą, tak naprawdę przegrały.
Ta taktyka to mi przypomina, wiesz co? Wygrywały.
Tam drużyna jedna Airsopów pojechała wodą, ale one tam wykręciły tymi ciężkimi i na górkę wbiły.
Tak, dokładnie.
Pierwszy ostrzał.
Ciemno strzela. A nie, tutaj pan Paliniego.
Nie, nie, nie. BMD dwójeczka wyświeciła. No i dostał.
Daje i to nieźle. No i to tak, o!
Dostał, dostał. Oj, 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 oj. Może się źle skończyć?
Uciekł, uciekł.
O, uciekł, ale to dosłownie na ogryzkach.
Nie, że dymu nie puścił, nie? Puścił, bo ja nie byłem na kamerze, nie widziałem.
Chyba wcześniej, chyba wcześniej. Gdzieś tam się próbowali uciec.
55 i 4 sekundy i kap.
A przeciwnik ciągnie drugą stroną, zobacz.
Tak, dokładnie. Jest 72.
Jak małe uboty na wodzie.
Przeszli jak normalnie ryby na ostro. Na razie się jeszcze nie widzą. A na raszu.
Że teraz to już muszą się widzieć. No i teraz pytanie, czy uda im się zbić tego kapa?
Czy zdążą?
Udało się. Jeden dostał, drugi dostał.
Udało się. Tak, tutaj Hale musiał z niego zjechać.
To jest bardzo daleka Ghost. iGhost ostrzeliwuje.
Mhm.
O, tutaj BMD dwójeczka od bagiety bardzo mocno pojechany, ale ta bagieta zginie. To jest True Raven prawdopodobnie. O, patrz, udało mu się.
Tak, ale uciekł.
Wycofał się, wycofał się, wycofał w ostatniej chwili dosłownie.
Tak, pocisk przeleciał koło niego.
Ale uciekł. No jak przeładuje, to znowu będzie mógł pruć. Chwilę na tych bagietach zajmuje.
Teraz będzie zmiana pozycji? Tory, myślisz, że zmienią całkowicie? Zmienią, nie? Bo tak, przyjeżdżają wodą, będą uciekać na wodę.
No i ciekawe, będą ich gonić, myślisz?
No, jak będą ich gonić, to jest największa głupota, co mogą teraz zrobić. Pokazać się po prostu na tych górkach.
Też tak mi się wydaje.
Tam nie powinni wjeżdżać, oni cały czas powinni być zakitrani na kapie.
Nawet Herian, tak, nawet Herian na T-72 nie jest bezpieczny. Tutaj podjeżdżając wystawia swój spód, więc łatwo go przebić.
Nie, nie, nie. Ja bym trzymał presę kapa, bo jechać tam za nimi to jest pewna śmierć, nie?
Tak, tym bardziej, że tutaj stracili jeden pojazd. Crazy Pampalini zginął.
No i True Raven jest praktycznie na gonga. Obojętnie od czego.
Tak. Znowu się skupiają w jedno miejsce i prawdopodobnie za chwilę nastąpi wypad tych wszystkich pojazdów jednocześnie.
Wyjazd.
Tam BMD dwójeczka podjeżdża.
Mhm.
Ciekawe, czy ona to robi tak, żeby podpuścić, żeby się odwrócili w drugą stronę i jadą.
Jadą.
Ale zaraz będzie tu wypad.
Oj, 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 tu będzie groźnie. Drzewo zatrzymało Hejla.
<laughs> I kolejny tutaj ginie. Hype.
Oj, tak, ale jest... Oj, to jest groźne.
4-1.
Mhm.
Wygrana w tym momencie SRY.
Tak.
Gratulujemy.
SRY. No ale widzisz, tutaj nie zatrzymali się na wodzie, tutaj tańczyli tymi RCK-ami, widzisz. Raz tu, raz tam, nie?
Tak, tak. I całościowo, nie rozciągnęli się, tak.
I kupą, kupą. Mhm. Nasza teoria padła jednak, kto pojedzie na wodę? A chociaż oni nie do końca pojechali na wodę.
<laughs> No nie zostali na tej wodzie przede wszystkim, tak?
Nie zostali na tej wodzie dokładnie.
I nie wjeżdżali pojedynczo, nie rozciągnęli się całą ekipą.
Sprytnie, sprytnie zrobione po prostu, wiesz.
Bardzo, bardzo szybki wjazd.
Wykorzystali mobilność, nie?
Tak, tamten, tak jak myślałem, tam BMD dwójeczkę puścili tak na podpuchę, pojazdy się hype'ów podwracały.
Hmm?
A oni w tym momencie szybko wyjechali.
Zgrane, po prostu zgrane, naprawdę zgrane.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
Dobra, nastąpiła już zamiana miejsc, więc możemy klikać gotowy.
Gdzieś tam kurde, tego, starsik.
Tak, jest ok.
Twój też jest okej.
Tutaj kolega Mac Padyjan też już ready.
Tutaj delikatna zmiana w składzie hype'u, zamiast tej 52 jest bagietka.
Tak. Troszkę bardziej miękko. Zerknąłem sobie szybciutko na tabelkę Dose M kontra Slowbots Airsoft. Jeszcze nie ma wyników. No ale mam dziwne wrażenie, że Airsopy będą walczyły z Airsopami. Jak myślisz?
No, może jest taka... Tak być po prostu. Chwilę powinniśmy ruszyć.
Wszystko gotowe, czekamy tylko na start. O, już jest odliczanie. Powiem, że podzielenie tego na dwa, także ci, którzy odpadli na początku, grają dalej, jest dosyć ciekawym pomysłem. Daje szansę po prostu właśnie tak, jak rozmawialiśmy, tym, którzy trafili na silniejsze zespoły.
Znaczy to jakby zrobić pod turniej, nie? Taki mini turniej w turnieju.
Dokładnie.
Fajny pomysł, naprawdę bardzo fajny pomysł. Wiesz, nie ma tak naprawdę przegranych, nie?
Podwójna drabinka. Tak, tak.
Mhm. Wiesz, nagrody jest dużo, także no naprawdę nie warto dać na przykład na 3 miejsca wszystko wepchnąć, tylko porozkładać po graczach. To też dobre morale robi, jak to się mówi.
Tutaj możemy przypomnieć, że nagrody funduje Smurf. <laughs>
Tak, smerfy. Smerfy fundują nagrody.
Ale tylko do czwartego miejsca. Tak, dobrze mówię? Czy do trzeciego? Trzeciego, czwartego?
Nie pamiętam, ale chyba czwartego.
Złoto do czwartego, natomiast całą resztę ufundował Majkom.
Jakoś tak tam. Majką. Znaczy ogólnie pola nagród do czwartego miejsca ufundowana przez Smurfa to jest ile? 400 tysięcy golda? Tak to było?
Tak, tak.
Tak to było.
O wartości 1600 euro, jak żeśmy liczyli.
Tak. Kiedyś dzięki wam, jak będziemy słynnymi streamerem, a youtuberem, to też wam zafundujemy jakieś nagrodę wartości $60.
<laughs> Nie wiem, czy się naskrobisz na tyle.
<laughs> No nie? Musiałbym parę lat. <laughs>
<laughs>
Ty, ale popatrz, teraz sorry z drugiej strony. Pierwsza walka, gdzie
Zobacz, z którym to nie... Tak. Nie widzieliśmy jeszcze, znaczy my przynajmniej nie streamowaliśmy tutaj ani razu drużyny, która tą stroną pojechała.
dzisiaj. No, tutaj to widać, że chłopaki mają naprawdę pomysł.
A myślę, że to będzie delikatne zaskoczenie.
Idą pod wodą jak uboty.
Bo jeżeli tutaj nie zostaną wyświeceni, drużyna
Tak, to ładnie im to wiadomo. Patrz, patrz, po granicach mapy.
hype'u się nie zorientuje.
Po prostu po granicy mapy.
Tak, jak najdalej, jak najdalej. Jeśli hype się nie zorientują, co jest grane, będą dalej myśleć, że oni stoją na środku, przy kapie, to po prostu z zaskoczenia ich od tyłu wezmą.
Ale ci też, tylko drugą stroną. Też jadą drugą stroną to samo.
Ale <laughs>
Oni się mogą nie znaleźć po prostu, zamienią się stronami.
może tak być. Może tak być. Chociaż nie, zobacz, hype chyba tam przykucnęli przy kamyku i będą teraz się zastanawiały, dlaczego nie zostali jeszcze wyświeceni lub w drugą stronę.
Tak, a ci lecą. Gdzie oni są?
Tak. A ci w tym czasie zaraz, zobacz, zaraz im wiadą na tył.
Brakuje mi tego, wiesz. No widzę, widzę. Fajnie ustawienie, tylko nie w tą stronę. No ale to będzie ciekawe. O, Będek pojechał, Będek pojechał.
Zobacz, jak pod wodą prują, dosłownie pod wodą.
Widzę, widzę. Coś już się pokazało, bo oni się tu przy... No i jedni stanęli na górce, drudzy stanęli na górce.
A, przyjechali, ale przyjechali na drugą stronę kamyka, więc tutaj już nie dadzą się tak łatwo z zaskoczenia. Chociaż nie, jest dwa pojazdy, jest True Raven i Crazy Pompalini, stoją tutaj przed kamieniem. Jeżeli tutaj Mossi ich wyświetli, to tu pójdzie taka salwa.
Tak, to będzie salwa jednostrzałowa tak zwana. Salwa i koniec. Z jednym pojazdem.
O, Crazy Pompalini się wraca zobaczyć, co się dzieje. Jeżeli tutaj naprawdę go tutaj gdzieś wyświecą, będzie moment dosłownie.
A wyświecą go za chwilkę, jak tylko za tych krzaczków wyjedzie. O, nie trafili.
Już.
Już ich o, trafili.
Już, już, ale pierwszy strzał dostał. Teraz tutaj BMD dwójeczka dostaje.
Teraz dostanie od tego, bo idzie pod wodę.
Tak, tak.
Idzie pod wodę, tylko nie za daleko, bo nie wyjedzie.
O, tu jak ciekawe teraz tylko, żeby wykręcił, bo inaczej zginie.
Kręcił.
I
Kręcił. Wyszedł.
udało się.
<laughs> Jak łubot.
<laughs> Ale zobacz, dalej, dalej ostrzał, dalej ostrzał. A dopóki za kamyk się nie schowa, będzie ostrzał.
Dalej jest ostrzał.
Uciekł, udało się.
O, i tu cały czas dostają. Hype dostają cały czas.
Muka też mocno ostrzelany. O, udało się zaskoczyć przeciwnika.
Ale tutaj się zabiera Hail za Mozzie. Dostał Mozzie, to Oso też. O, i jeszcze jeden pocisk i go nie ma.
To tak.
Czyli nie mają świetlika. No, tu poszedł ładny Focus Fire, ci powiem, naprawdę.
Stracili delikatną przewagę. A ci powiem, że tutaj hype'om to naprawdę się udało, że część drużyny schowała się po drugiej stronie tego kamienia.
Tak. Mhm.
Gdyby zostali po przeciwnej stronie, tak jak się tam normalnie gdzieś tam kampi,
O Jezu, to by był koniec. Teraz mają przewagę hype, bo jest BMD, które może świecić. Na pewno już to robi.
tak. Hail, dokładnie. Stanął sobie tutaj na góreczce i na pewno tam widzi przeciwnika.
No i też ostrzeliwuje i tak.
Wiesz, tym bardziej, że ma rakiety, to też może tak sobie nie wystawiać i pyknąć z rakietki, wiesz jak jest.
Znaczy nie bardzo może, kolego w Zikersie, bo przypomnę ci, że tam stoją RC, które mają systemy przeciwrakietowe.
A, RCki, tak. Zapomniałem. Zawsze zapominam, wiesz, o tych RC-ach.
<laughs>
Ale tak wiesz, na wypuchę, a co?
Uciekają stamtąd, pod wodą.
Mhm. Znowu z drugą stroną, tak jak przyjechali, tak jadą.
Tak. Bardzo mocno pod wodą. Tak, żeby nie zaświecić się.
Ale bardzo dobrze zorganizowana grupa, nie? Dywersyjna.
Tak, tak, bardzo ładnie. Ale też mocno ostrzelani. Reinhardt praktycznie mniej niż połowa życia.
Mhm.
Rob ostrzelany. Amku, czy Mku też ostrzelany.
MQ. Tak Magu.
Tak. Hype oczywiście też troszeczkę ostrzelany, ale ma jeden pojazd więcej.
Ale mniej. Mhm.
No ciekawe, czy będą dalej za nimi czy będą za nimi gonić, czy po prostu wrócą się na kapa.
Teraz będzie, wiesz, teraz będzie walka pozycyjna już, nie? Te RCki muszą sobie wypracować jakąś pozycję do strzału, bo no, wyjechać nie bardzo. Bo to są bagiety, które skupią ogień we 3 na 1, no to powiedzmy, że dwa RCki zjedzą bez problemu, nie? Na magazynki.
Tak.
W takim stanie to nawet chyba 3.
No SRY tutaj delikatna przewaga psychiczna. Raz wygrali. Gdyby tutaj zremisowali, to i tak mają do przodu.
Tutaj wiesz, oni, nie wiem, czy to gonienie się z nimi jest dobrym pomysłem, bo oni na pewno teraz chcą ich wyciągnąć gdzieś na dogodną pozycję dla siebie, nie?
Tak. Znaczy, jak ładnie przykucnęli sobie wszyscy i czekają.
Na jakieś takie właśnie... Mhm.
Zobacz.
Czekają, czy wiadomo na kapa.
Normalnie wyglądają jak takie te ćmy <laughs> przyczepione gdzieś tam na ścianie.
Do ściany.
<laughs>
Schowane. Oni teraz mają piknik.
Tak, hype ich szukają. Jak na razie raczej bez powodzenia. O, lukowali się elegancko, zobacz, przykucnięci z każdej strony kamyki. Przeciwnik może tylko z jednej lub z drugiej strony wyjechać od razu pod lufy.
Tak, dokładnie. Że wrócą się na kapa? Tak, wrócą się na kapa chyba hypy. No wiadomo wszyscy, nie? BMDK gdzieś zostawią tylko.
Na razie jeden wjechał.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to BMD się tak zapuszczało za nimi.
Też nie wiem. Jeśli zostanie gdzieś wyświecone samo jedno, zobacz, to po prostu go pyk, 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 go nie ma, zanim reszta w ogóle coś zdąży zrobić.
To... Tak.
Ucieka? Aż nie, stoi.
Minuta.
No to będzie ciekawe.
No właśnie to jest to, on teraz musi bardzo, bardzo szybko stąd uciec. A oni jadą na wodę. Tory jedzie na wodę?
Nie, wykręcą pewnie jakoś.
Nie, na kapa, na kapa.
I widzą już się.
Hej, klepie. Ale tu będzie go miał od tyłu.
Zatrzymał ich, można powiedzieć. No to ma szczęście, że jest niski mocno.
Mhm. Tutaj będzie wjazd. Tu hej klepie, zaraz powinien paść
Rinhort.
Rinhort, no właśnie. No i to tutaj no niestety nie poszło teraz.
MQ.
Teraz pogoni za Ghostem, czy pogoni za Robem?
Już tylko dwa pojazdy.
Pogoni za Ghostem.
Ghostem. No nie wiem, czy oni mają czas, żeby za nim ganiać.
No właśnie. No ale czekaj, te, no, chyba tam bardziej obite pojazdy jadą na kapa, bo one w tamtą stronę jadą, wiesz? No, dokładnie tak zrobili. Tutaj goni ostro, prawda, bagieta za tym Ghostem. I dorwał go. Widziałeś?
Dorwał, dorwał.
Dogonił.
Mhm. Ale zobacz, reszta tak jak <laughs> mówiłem, że nie, oni nie mają czasu się ganiać. Wjechała na kapa, puszczając tylko tutaj jedną bagietkę.
No to będziemy mieli dogrywkę.
No, tutaj chyba stracił sens w tym gonieniu się i wróci.
Znaczy może jeszcze będzie chciał dekapować, wiesz, jak zdekapuje parę razy.
Zobacz, gdzie on tak, bo zobacz, gdzie on tam wjeżdża. Tutaj na górkę sobie wjeżdża. Z tej górki teoretycznie może kogoś ostrzelać.
Oho. Ale niestety dostał ładnego gonga.
No ale to...
Oj, dogonią go, teraz go już dorwie.
Tak. Jeszcze się wyświecił, teraz tak.
Mhm. Tu z jednej strony ten, tu z ten.
Ten z drugiej, tak. No, zderzył się jeszcze tak, zatrzymał go, zderzając się.
Taranek. No.
1-1. Będzie dogryweczka.
A ładna bitewka ci powiem. Te uboty podwodne takie, wiesz.
Bardzo ładna, bardzo eleganckie zagranie.
Nie wiedziałem, że czołgi można tak pływać głęboko.
<laughs>
Ale da się, wszystko się da. Wiesz, na pewno tego nie uświadczyliśmy w innej grze o czołgi, nie? Podwodnych pływań.
No i mamy zamianę stron.
Niby wcisnąłem magiczny guzik, także powinieneś widzieć, że jestem gotowy.
Mhm.
Oni już się stronami zamienili, czy mi coś umkło?
To nie wiem, bo ja przypiąłem na chwilę, chciałem zobaczyć tabelkę wyników, a ty mojej zamianą stron to wszedłem z powrotem, nie wiem. A teraz się zamienili chyba. No teraz.
Tak coś czułem właśnie, że nie było.
Dobra, mam błąd.
Ja to samo, dlatego klikam jeszcze raz. Powinno być ok.
Ale przynajmniej dobrze, że pokazuje, że jest błąd, nie?
No kiedyś tego nie pokazywało.
Bo nie pokazywało.
<laughs>
To przynajmniej dobrze, że pokazuje.
Ja ci powiem, że tutaj streamer McFadyan jest z ciekawego batalionu.
Fail.
Fail. <laughs>
No.
Czy nastąpiły jakieś zmiany? Chyba nie. No i decydująca bitwa. Myślę, że tam wszystkim już ręce się pocą. Rzut okiem na tabelkę. Airsoppy walczą z Airsopami.
Aga. <laughs>
Hype kontra SRY. Decydujące starcie.
Uboty kontra... Co to może być? Uboty kontra co?
Terminatory.
Czołgi?
<laughs>
Terminatory? Także to padła. Co się nie da pływać czołgiem? Da się.
Oby umiejętnie.
No także zobaczymy, co teraz się będzie działo.
Zdaje się jedna mapa, a tyle taktyk, co?
Tak, dokładnie. I objazdowe, i wiesz, na kapa i w ogóle.
Objazdowe, podjazdowe, podwodne, nadwodne.
Dobrze, że jeszcze lotniczych nie ma, gdzieś nie spadają z górek, ale zobaczymy, może akurat teraz.
<laughs> No i ruszyli.
Tym razem obie drużyny w tą samą stronę.
Czy to będzie takie starcie na zasadzie wpadamy na siebie i jazda?
Zaraz się okaże. Bo naprawdę na chwilę obecną dokładnie ta sama strona, więc tutaj <laughs> pewnie będzie wymiana ognia na dużą odległości.
Czy wiesz, w tej sytuacji przewagę będą miały RC-ki. Depresja działa, tu robi robotę na tych górkach, nie?
Mają po prostu łatwiej, no nie oszukujmy się.
Mhm. Dokładnie. O, coś się widzi?
Tak, oni się już gdzieś zobaczyli.
Mhm.
Pierwsze strzały, niecelne. Tak jak mówiłem, ostrzał z dużych odległości decyduje wprawna ręka i oko.
Dobra myszka, dobra podkładka i dobra czułość, tak? <laughs>
Tak, tak, dokładnie.
Czy symulujesz tutaj, że kto ma bardziej wyćwiczoną rękę, ten wygra?
<laughs> No ba.
<laughs> No to stoimy.
No stoimy, czekamy na rozwój akcji, jeśli w ogóle jakiś nastąpi. No po prostu jak będzie ich zmuszał czas do tego, żeby coś zrobić, to się ruszą.
Znaczy, myślę, że przez najbliższe 3-4 minuty nie. A no, dokładnie. Tutaj znowu próbuję Hale tego zagrywki, co było wcześniej chyba, nie? Objechać tam właśnie, wjechać na tamtą stronę, poświetlić ich wszystkich. I chyba mu się to uda.
Tak, tam na góreczkę.
Mhm. No, podjedzie tam. Dał radę.
No, został jednocześnie wyświecony, też obrywa.
No, ale już jest bezpiecznie tutaj, przynajmniej na razie.
I to tak, ale dosyć mocno oberwał.
Ale dostał. Mhm. O!
O, patrz.
Dostał. A jak oni go tutaj, stary, trafili?
Ale go wyciągnął, ale go wyciągnął.
To tak po prostu, no, jakimś cudem.
Nieopatrznie pewnie za bardzo wyjechał.
Mhm.
W tym momencie zobacz, hype rusza na te dwa pojazdy.
Oj, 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 co to było?
O, masz, utonął.
Utonął. Utonął.
Bagietą. To już pozamiatane w tym momencie.
Herman utonął. Oj, to był błąd. Ta bagieta mogła zaważyć, nie?
Oj, co tam się dzieje, podejrzewam na TS-ie w tym momencie.
O Jezus, no dokładnie.
To był pogrom.
Gdyby nie te utonięcie, być może wyglądałoby to inaczej. Stracili jeden potężny pojazd.
Dokładnie. Wiesz, bagieta jest niska.
Błąd.
Głęboko poszedł w wodę, nie zobaczył timera, no i niestety.
Tak, nie, tak. No cóż, no, gratulujemy drużynie SRY.
Gratulujemy. SRY, tak.
Bardzo, tak, bardzo zgrani, bardzo dobrze rozegrane, eleganckie taktyki. No nie pozostaje nic, tylko pogratulować.
Dokładnie. Oba teamy dobrze zagrały, no niestety to trochę to brak szczęścia na końcu, powiedzmy, z tym pływaniem.